Dzień dobry Państwu, Piotr Żurek.
Dzień dobry, Stanisław Zapotoczny.
Chcielibyśmy z Państwem porozmawiać na tematy wschodnie. Wielokrotnie już
Cały czas o nich chyba rozmawiamy.
i to chyba najczęściej.
No, ale potrzeba.
W tym, że głównym wątkiem zawsze w naszych rozmowach była sprawa Ukrainy, często właśnie związana z tym konfliktem na tamtych terenach, jak chociażby czy to związane z polityką Polski w stosunku do Ukrainy, ale wydaje nam się, że warto również zwrócić uwagę, szczególnie wręcz uwagę, na drugą stronę tego konfliktu, a mianowicie na Rosję i w jaki sposób te państwo redefiniuje swoją historię, w jaki sposób zafałszuje, potrafi fałszować właśnie fakty historyczne związane właśnie z rozwojem tego państwa. Często jest to tak przedstawiane, aby usprawiedliwiać własną jakąś politykę imperialną. Także z tego względu właśnie chcielibyśmy zwrócić uwagę chociażby na człowieka, który rządzi w tym państwie, czyli właśnie Putina, prezydenta Rosji Putina i jego właśnie wypowiedzi w mediach. Trzeba też wprost powiedzieć, że wielu obywateli polskich, ale nie tylko, bo to też i również przedstawicieli mediów zagranicznych, ale też mieszkańców Europy, Stanów Zjednoczonych, wielokrotnie bez zastanowienia się nad sensem i prawdziwości tych wypowiedzi zachwyca się właśnie słowami tego człowieka.
Tutaj swoim wstępem natchnąłeś mnie niejako do pewnej dygresji, która w związku z tym nie będzie dotyczyła Rosji i wywiadu udzielonego przez Władimira Władimirowicza Putina, ale jak mówiłeś o tym, że państwa, które mają ambicje, które są poważne, prowadzą także swoją politykę historyczną i nie zważają na to, czy ona jest prawdziwa, czy nie, po prostu wymyślają historię na swoje potrzeby, to jak już mówimy o kierunku wschodnim, no to ciągle też trzeba pamiętać o Ukrainie, która nie ma oczywiście żadnej własnej tożsamości ani żadnej własnej historii takiej, jaką byśmy uważali za słuszną, natomiast dobiera sobie politykę historyczną i etos taki, który jest nie do przyjęcia, o czym wielokrotnie mówiliśmy, bo ten etos banderowski wytworzony w okresie przed II wojną światową i w czasie okupacji niemieckiej, czyli etos, który prowadzi generalnie do mordowania innych, a w szczególności Polaków, bo oni są postrzegani przez obecną Ukrainę i obecne jej władze, zarówno centralne, jak i lokalne, za głównych wrogów Ukrainy. Nie Rosja, absolutnie nie Rosja, tylko Polska. Ale już wracając do tego, o czym wspomniałeś we wprowadzeniu, to natchnął mnie nawet nie ten wywiad, którego powiem, że nie miałem ochoty w całości słuchać, choć znam język rosyjski i niektóre rzeczy z przyjemnością słucham, jak na przykład wypowiedzi prezydenta Łukaszenki. Obejrzałem pewne jakieś skróty pisemne, czy właściwie takie transkrypcje tego wywiadu, no bo są takie programy, które pozwalają z dźwięku na tekst przerobić. No i co nam się nauczyłem, a właściwie dowiedziałem, bo nauczyłem się o historii Rosji znacznie wcześniej w liceum i to za komuny, później oczywiście poszerzając tę wiedzę. I dowiedzieliśmy się od Władimira Władimirowicza Putina, że Rosja, a on Rosję postrzega przez pryzmat księstwa moskiewskiego, nie w żaden inny sposób. Rosja to jest gdzieś tam początki swoje bierze w IX wieku, co oczywiście jest kompletną nieprawdą, bo państwo, czy właściwie Ruś, o której mówimy w sensie historycznym, to są rozległe oczywiście tereny na wschodzie, w której to Rusi oczywiście dominowały pewne ośrodki władzy. I ten, że Władimir Putin przywłaszcza niejako Moskwie dwa ośrodki władzy, ośrodek nowogrodzki i ośrodek kijowski. Trzeba pamiętać, że tak jak to w czasach feudalizmu, Ruś była podzielona na wiele dziesiątków państw różnej rangi, czyli i wielkości, i politycznego znaczenia. I na pewno Moskwa w tamtym czasie nie była tym podmiotem najważniejszym, no choćby dlatego, i o czym też świadczy fakt, że to nie w Moskwie Ruś została ochrzczona, tylko w Kijowie w 988 roku. Ale wracając jeszcze do tych kwestii, o których mówił Władimir Putin, to przeraża mnie jakieś takie bałwochwalcze nastawienie niektórych Polaków do tych treści, które przekazywał Władimir Putin w tamtym wywiadzie. Ja się oczywiście skupiam w tej chwili na treściach historycznych, bo tutaj najłatwiej jest obnażyć ten fałsz. A jak już wspomniałem o republikach Nowogrodu i o księstwie kijowskim czy księstwie halickim, które tutaj też przy naszych granicach funkcjonowało, to trzeba zwrócić uwagę na to, że wszystkie te tereny, kiedy Czyngis-chan doszedł do władzy i rozpoczął ekspansję na zachód, z czasem zostały poddane pod zabór właśnie tatarski i przez wiele set lat tak to trwało. No i jak się sięgnie do historii, to była taka walna bitwa, która miała miejsce 31 maja 1223 roku nad rzeką Kałką i w tej bitwie wzięło udział kilkudziesięciu książąt ruskich, ale nie znalazłem w tym spisie żadnego z książąt moskiewskich. Więc to by wskazywało, że wtedy, kiedy Ruś walczyła o swoją niepodległość, księstwo moskiewskie absolutnie do tego się nie przyczyniło. Nieszczęście to księstwo oczywiście nie ominęło, bo parę lat później, właściwie paręnaście lat później, 15 lat później, w 1238 roku Moskwa też została najechana przez Tatarów, schołdowana i opanowana i od tamtego czasu ci książęta byli lennikami i sługami i podnóżkami chanów tatarskich, mongolskich. Ale jaką sobie rolę w tym całym układzie no, potrafili zapewnić? Ano stali się nadgorliwymi pachołkami mongolszczyzny i tatarszczyzny ogólnie rzecz biorąc, bo przez tą swoją nadgorliwość dostali od chanów tatarskich, mongolskich większe uprawnienia do tego, by mogli dokonywać podbojów, prześladowań oraz prawa do łupienia swoich słowiańskich sąsiadów z innych państw funkcjonujących na terenie Rusi. Dzięki to temu właśnie Moskwa pod jarzmem tatarskim, nie wcześniej, pod jarzmem tatarskim uzyskała prawo do podbojów, czyli przy pomocy i pod parasolem tatarskim do podbojów dokonywanych na tych księstwach, które wokół niej były i rzeczywiście rozszerzała swoje wpływy. Trochę udało jej się uniezależnić od Tatarów po bitwie za Aleksandra, jak dobrze pamiętam, Dońskiego w 1380 roku, ale dopiero 100 lat później, w 1480 roku odzyskała Moskwa niepodległość. Ale w tym czasie dokonywała podbojów. Jak Putin wspomniał o Republice Nowogrodu, bogatej do żyjącej z handlu republice, w której żyło mnóstwo ludzi, między innymi także wielu ze szlachty polskiej, która tam się trudniła handlem, to ta republika Nowogrodu Wielkiego została podbita przez Iwana III Groźnego w 1478 roku, a więc 2 lata przed zrzuceniem jarzma tatarskiego i odzyskaniem niepodległości. Więc to pokazuje, że Putin w tym swoim zakłamaniu, w tym przedstawionym właśnie w tym wywiadzie, no, przekroczył wszelkie <laughs> granice przyzwoitości, ale niestety gorsze jest to, że ci, którzy tutaj w Polsce powinni o tej historii wiedzieć, tym się właśnie zachwycają. Tu jeszcze trzeba dodać, że przez kilka miesięcy dokonywano rzezi ludności Nowogrodu Wielkiego. Podają historycy, że około 10% ludności po prostu zostało wymordowanych. I jeżeli mówimy o Sybirze i o zsyłkach na Sybir, to właśnie stamtąd pierwsi Polacy poszli na Sybir. Mowa o tej szlachcie, która tam prowadziła interesy. A podstawą do najazdu na Nowogród Wielki, do podboju Nowogrodu Wielkiego była właśnie współpraca tego państwa, tej republiki, bo to nie było księstwo, to była republika, z Litwą i z Polską. Więc jeżeli ktoś, patrząc na historię taką, jaką ona jest, wyciąga jakieś pozytywne wnioski z zakłamywania historii przez Putina, ja już nie mówię o dalszej historii kontaktów polsko-rosyjskich późniejszych, to po prostu głupim jest. No i czas, żeby z tego właśnie takiego wiernopoddańczego myślenia wyzwolić się, bo bardzo często ludzie, którzy krytykują Unię, uważają, że trzeba się poddawać Moskwie. Ci, którzy krytykują Moskwę, uważają, że trzeba poddawać się Unii. Ci, którzy nie lubią Unii i Moskwy, mówią, że trzeba się poddawać Waszyngtonowi, a jeszcze inni wymyślają, że może tu Tel Awiw powinien rządzić albo jakieś inne ośrodki zewnętrzne. No, najwyższy czas, żeby Polacy wyciągnęli naukę z historii i zaczęli myśleć o sobie jako suwerenach i działać w taki sposób, który będzie wyrażał to prawo do suwerenności państwa polskiego w relacjach niepodległości po pierwsze, ale suwerenności także w relacjach zewnętrznych, bo tylko wtedy jesteśmy sobie w stanie zapewnić dobrobyt, przyszłość dla nas i dla naszych przyszłych pokoleń.
Tutaj tak odnośnie Rosji i w ogóle Ukrainy, to tak, drodzy Państwo, zwróćcie uwagę, że te państwa właśnie piszą sobie historię często właśnie bez pokrycia, bo również taką samą politykę prowadzi też i Ukraina, tak? Czyli jeżeli zwrócicie sobie Państwo uwagę właśnie na historię tych terenów, o czym tutaj Stanisław powiedział chociażby o chrzcie Rusi, która była ochrzczona właśnie w Kijowie, nie było to państwo, można powiedzieć, nie można tego porównywać do współczesnej Ukrainy. To było całkiem odmienne państwo, całkiem na innych zasadach funkcjonujące, a Ukraina jest całkiem nowym tworem, nawet chociażby sama nazwa nie nawiązuje właśnie do czasów historycznych, czyli właśnie tej Rusi Kijowskiej. Jest to sztuczna nazwa wyciągnięta z języka polskiego, staropolskiego. I tak samo właśnie z Rosją. Tutaj właśnie też te państwo sobie pisze historię, żeby usprawiedliwiać swoje współczesne poczynania. Tutaj tak odnośnie warto, wydaje mi się, że warto też zwrócić uwagę chociażby na troszeczkę późniejsze czasy, chociażby Iwana Groźnego, jeżeli chodzi o Moskwę i Rosję, gdzie już właśnie wtedy widać było przypisywanie sobie chociażby atrybutów cesarskich, bo to przecież po upadku Konstantynopola Moskwa zaczęła uważać siebie za trzeci Rzym i zaczęła używać właśnie insygniów i symboliki właśnie imperialnej Cesarstwa Bizantyjskiego. I tak naprawdę to się ciągnie do czasów współczesnych, czyli usprawiedliwianie właśnie swoich poczynań, swojej polityki właśnie poprzez tą politykę historyczną, która usprawiedliwia własne działania.
Ale tu mówiąc o polityce historycznej, chyba też wspominałeś, albo przynajmniej miałeś zamiar powiedzieć coś o polskich cmentarzach na terenie obecnego państwa ukraińskiego. Czy coś w tym temacie chciałbyś dodać?
Tak, warto zwrócić uwagę właśnie na swego rodzaju wiadomości, które były niedawno w mediach, a chodzi tu szczególnie o miejscowość Brody na obecnej Ukrainie. I wyszła sprawa tego typu, że jedna pani, która jest radną w lokalnym samorządzie, właśnie wyciągnęła sprawę na wierzch, nagłośniła, że tamtejszy cmentarz, który potocznie jest nazywany polskim cmentarzem, chociaż tak nie do końca jest to miejsce pochówków tylko Polaków. Wydaje mi się, że ta nazwa, ten termin jest związany z tym, że te tereny po prostu przed II wojną światową należały właśnie, wchodziły w skład II Rzeczpospolitej i być może ze względu na to właśnie ta nazwa gdzieś tam się utrwaliła i z tego powodu tak miejscowi ludzie na to mówili. A chodzi tutaj właśnie o zniszczenie nagrobków, które upamiętniają właśnie ludzi, żołnierzy z pierwszej wojny światowej. I tutaj jest to sprawa, wydaje mi się, że warto nagłośnienia, chociaż ostatnio miałem okazję na przykład przeczytać informację, jeśli się nie mylę, na portalu internetowym TVN-u. Mogą się Państwo troszeczkę uśmiechnąć, że cytuję ten portal i tą telewizję, ale mówię to świadomie, bo chodzi, wydaje mi się, że to jest właśnie manipulacja faktami, żeby w jakiś sposób wpłynąć na stronę tutaj polską, czyli właśnie społeczeństwo polskie, żeby nie przywiązywała zbytnio dużej wagi. A chodzi o to, że właśnie na tym portalu przytoczono słowa konsulatu polskiego. Ja tutaj zacytuję te słowa. W związku z pojawieniem się w przestrzeni medialnej fałszywych doniesień o rzekomym zniszczeniu kwatery żołnierzy poległych w I wojnie światowej oraz żołnierzy polskich poległych w 1920 roku na cmentarzu w Brodach na Ukrainie, konsulat generalny RP we Lwowie informuje, że zdarzenie takie nie miało miejsca. <clears throat> Czytamy w komunikacie Polski konsulat we Lwowie. Ale to bym chciał właśnie skonfrontować też właśnie ze słowami Juri Kukułka, tutaj szef miejscowej spółki komunalnej właśnie się nazywa Juri Kukułka i on właśnie próbował to w jakiś sposób wybielić, próbował tłumaczyć, że pochówki były niewidoczne w zaroślach, odkryli je dopiero jego robotnicy, gdy przyjechali na miejsce. Postanowili przy okazji uporządkować miejsce między starymi nagrobkami, nie zamierzali rzekomo niczego niszczyć. Czyli z jednym słowem już nawet właśnie słowa tego przedsiębiorcy, który prowadzi tą spółkę komunalną, w pewien sposób już zaprzeczają tym słowom konsulatu generalnego, bo konsulat stwierdził, że nic takiego nie miało miejsca, a tutaj sama osoba, która bezpośrednio jest związana z tematem, w jakiś sposób tłumaczy się odnośnie szkód, które zostały tam wyrządzone.
Także widzimy, proszę Państwa, że nie możemy takich rzeczy przemilczać i jednocześnie musimy w sposób właściwy, a właściwie oczekujemy właściwych reakcji ze strony reżimu warszawskiego oraz ich służb utrzymywanych na nasz koszt właśnie po tych wszystkich krajach, tak jak tutaj Konsulat Generalny RP w Kijowie, żeby o tych sprawach nie zamilczali albo ich nie przekłamywali, tylko żeby po prostu mówili zgodnie z prawdą i reagowali w sposób taki, jaki jest zgodny z zasadami dyplomacji, bo w dyplomacji nie obowiązuje żadna zasada głupiej, jakiejś zwierzęcej w cudzysłowie miłości nieodwzajemnionej, tylko zasada wzajemności. I w takim przypadku powinno się zareagować na przykład zniszczeniem jakichś upamiętnień banderowskich na terenie Polski, które podobno w tej chwili są znowu odnawiane i to chyba na nasz koszt, bo był taki okres, kiedy je demontowano. I na dodatek zażądaniem przywrócenia stanu poprzedniego na tym cmentarzu w Brodach, tam gdzie są ofiary I wojny światowej, ofiary najazdu bolszewickiego, w którym znowu trzeba pamiętać, że Ukraińcy stanęli po stronie bolszewików, a nie po stronie polskiej. Nawet ten Semen Petlura i jego żołnierze zamiast zajmować się wojowaniem z bolszewikami, to raczej zajmowali się gwałtami, grabieżą i mordowaniem ludności zamieszkującej tereny najeżdżane przez wojska Tuchaczewskiego czy na froncie południowym te dowodzone przez komisarza ludowego Stalina.
Tak kończy się właśnie polityka, drodzy Państwo, która nie jest prowadzona w interesie narodu polskiego. Tutaj widać właśnie, że ta klasa polityczna państwa polskiego bardziej <clears throat> jest zainteresowana interesem obcych chociażby ośrodków władzy, które działają na rzecz własnych firm, własnych koncernów, które mają swoją działalność, właśnie prowadzą za wschodnią polską granicą. I tu na to warto zwrócić uwagę, chociażby właśnie jeżeli chociażby o rolnictwo, to przecież już widzimy właśnie te informacje, które są już wręcz jawne, że właścicielami ziem ukraińskich tak naprawdę są właśnie czy to Niemcy, Holendrzy, Amerykanie. I to w jakiś sposób no, pokazuje, dlaczego właśnie te państwo polskie, a bardziej tutaj chodzi o rządzących, dlaczego właśnie prowadzi taką politykę. Czyli to wskazuje, że nie jesteśmy już suwerennym państwem. My nie prowadzimy politykę w interesie naszych obywateli, a to też trzeba postrzegać, że jeżeli tutaj mówimy o naszych obywatelach, to Nie są to tylko ludzie, którzy żyją obecnie w teraźniejszości, bo obywatelami państwa polskiego byli również ludzie, którzy już nie żyją, którzy spoczywają w swoich mogiłach, często zapomnianych. I to właśnie są ci przedstawiciele narodu państwa polskiego, którzy tak naprawdę są bezbronni w stosunku do tej polityki, gdyż my jako żyjący, jeżeli nam się dzieje jakaś krzywda, jesteśmy w stanie w jakiś sposób się bronić, <clears throat> tak jak teraz chociażby w przypadku rolników. A tutaj w przypadku właśnie postaci historycznych, które w jakiś sposób przyczyniały się do rozwoju naszej państwowości, bo tak jak tutaj jest mowa chociażby właśnie o bohaterów czasów wojny polsko-bolszewickiej, ludzi, którzy właśnie stawali w obronie i oddawali swoje życie właśnie dla własnej ojczyzny, ci ludzie nie mają żadnego wsparcia. Tutaj nawet widać, że instytucje państwowe zawodzą, gdyż nie stoją właśnie w interesie tych ludzi, tylko stoją w interesie obcych.
Dziękujemy w takim razie za uwagę. Prosimy o wyciąganie wniosków oraz na podstawie tych wniosków właściwe zaangażowanie w sprawy publiczne, bo to jest obowiązek każdego obywatela Rzeczypospolitej Polskiej. Do usłyszenia.
Do usłyszenia, drodzy Państwo.